Cześć, jestem Kapral, a to jest kolejny filmik na tym kanale. Od razu chciałbym wszystkich przeprosić, ale jestem przeziębiony, ale mam nadzieję, że nie będzie to aż tak przeszkadzało w oglądaniu tego filmu. Jeżeli wam się filmik spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, ponieważ słuchajcie, dzisiaj ocenimy sobie najnowsze piosenki Brawl Stars. Będą to naprawdę ciekawe piosenki, więc polecam wam oglądać film do końca. No i ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Wszystko zaczniemy od piosenki mojego byłego grafika Dolara, dlatego teraz właśnie puszczę wam kawałek tej piosenki.
Ej, przejmujemy wasze kluby, trafiamy postacie, a wy macie ból dupy. Pijamy pucharki, tam frajdy i boruty. Dolar, Timothy, bujasz się do tej nuty. Ej, przejmujemy wasze kluby, trafiamy postacie, a wy macie ból dupy. Pijamy pucharki, tam frajdy i boruty. Dolar, Timothy, bujasz się do tej nuty.
Powiem wam tylko tyle, przesłuchałem tej piosenki kilka razy i stwierdziłem, że nie jest ona aż taka zła, jak była jakby na początku, gdy ją słuchałem. I naprawdę no widać, że chłopaki spędzili bardzo dużo czasu właśnie przy robieniu tego. No, sam Dolar mi pisał, że naprawdę no nie było to takie łatwe. Nie dziwię się, bo przecież to jest wiadomo, to jest ich pierwsza piosenka, więc myślę, że tutaj dam takie 6 na 10, bo no naprawdę zrobienie takiej piosenki to wielki szacun. No i co? Przechodzimy do kolejnej nuty. Kolejna piosenka należy do Xharda i nazywa się ona Zwą ją Piper, a więc posłuchajcie sami.
Zwą ją Piper, lecz też snajper, zaśpiewam o niej jak raper. Każdy brawler się jej boi, zostaw lajka, widzu drogi. Niby tylko parasolka, a tu taka jest demolka.
Sama piosenka w sobie jest bardzo fajna pod względem rymów, na przykład tak samo jak też inne popularne piosenki, na przykład jak Siema jestem Frank, więc właśnie też z tego względu też bardzo lubię piosenki Xharda i tutaj daję takie 8 na 10. Trzecią, no i ostatnią piosenką jest naprawdę fajna piosenka Przemka z kanału Przemek Best Games pod tytułem Chciałbym dropić legendy. Z pewnego powodu nie miałem właśnie jak to puścić, ale od razu wam mówię, że właśnie link do piosenki znajdziecie w opisie, tak jak wszystkie. I co do samej piosenki, sam początek wydaje mi się, że najbardziej mi się podoba. Refren tak nie za bardzo, ale naprawdę początek jest mega kozacki i daję tutaj ocenę 7 na 10. To by było na tyle w tym filmie. Jak filmik wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, dajcie suba. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, no i cześć!